Trudno wyjąć z koperty. Trzecie miejsce i 10 tysięcy złotych. Wspólnota Korzeniowskiego 1, 1A.
Ja tylko jako zarządca chciałbym podziękować bardzo właścicielom za dosyć tutaj podniesienie dużego kosztu, bo tam wysoko fundusz remontowy trzeba było podnieść. No i pani architekt, która tutaj pracuje z nami już od długiego czasu, paru lat, bo to problem był troszkę też z elewacją. Bardzo proszę. Czy były pani jakieś problemy?
Znaczy tutaj przy tym budynku nie było wielu problemów. Najtrudniejsze jest zawsze uzgodnienie wszystkich prac z konserwatorem miejskim zabytków, bo chcielibyśmy my jako architekci zachować jak najwięcej szczegółów, co się podoba konserwatorowi, a nie zawsze jest to możliwe ze względu na środki finansowe wspólnoty. Więc trzeba znaleźć jakiś punkt wspólny, żeby to wszystko tak wychodziło, jak wyszło tutaj na Korzeniowskiego.
Dziękuję bardzo za docenienie pracy.
Za bardzo machnąłem kopertą, ale myślę, część osób już mogła zobaczyć. Drugie miejsce i 15 tysięcy złotych. Wspólnota Matki Polki 7.
Serdecznie dziękujemy Pani z ramienia zarządcy, że bardzo nam pomagała w tym dziele. Mieliśmy wiele trudności z wykonawcami, ale udało się i efekt jest może niekoniecznie na zdjęciach tak jest, no ale zapraszamy i popatrzycie sobie Państwo na miejscu. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. I ostatnia, ale tak naprawdę pierwsza nagroda. Muszę powoli otwierać kopertę. Pierwsze miejsce w konkursie na najładniejszą elewację Anno Domini 2016 25 tysięcy złotych dla wspólnoty przy ulicy Lędziona 7.